Wejherowo gościło przedstawicieli pomorskich gmin, którzy podczas wizyty studyjnej w naszym mieście oceniali wykonane i planowane inwestycje dotyczące rewitalizacji śródmieścia Wejherowa. Dokonane w tej dzielnicy modernizacje obiektów i ulic mają stać się przykładem dla innych samorządów, jak odpowiednio wykorzystywać potencjał unijnych programów i czerpać z nich dofinansowanie.
Nasi koledzy z różnych samorządów z całego województwa pomorskiego przyjechali zobaczyć rewitalizację po wejherowsku. Urząd Marszałkowski stwierdził, że nasze miasto odpowiada kryteriom, zasadom, aby taką rewitalizację pokazywać, jak to się u nas robi. Pokazujemy to, co zrobiliśmy od 2004 roku, ponieważ rewitalizacja to jest proces ciągły, zmienia się w strukturze społecznej, gospodarczej, przestrzennej.
Goście zwiedzili także Filharmonię Kaszubską. Przypomnijmy, że obiekt oddano do użytku w maju 2013 roku. Znajdująca się tu sala widowiskowa w kształcie łodzi posiada 400 miejsc. Koszt budowy nowej filharmonii wraz z Centrum Kultury wyniósł ponad 50 milionów złotych, z czego dofinansowanie z Unii Europejskiej wyniosło ponad 8 milionów złotych.